Cześć, witam wszystkich serdecznie z tej strony Brogex, a dzisiaj jest ze mną...
Nie wiem, jakie mam na imię?
Przywołaj. Przywołaj.
Krzywo. Okej, dobra, to cześć.
I gra sobie tym gostkiem z mózgiem zamiast głowy.
Dongerem.
To jest właśnie przeciwieństwo jego. On ma mózg zamiast głowy, a...
<laughs> A ja mam głowę zamiast mózgu.
<laughs> Bez kitu. Tylko że pustą, ale nieważne. No i gramy sobie 2 kontra 2. I zobaczymy, jak to pójdzie. W ogóle, który gram raz trzeci chyba 2 vs 2 i jest na razie fajnie, jaram się. Ale najprawdopodobniej wycofają go po jakimś tygodniu, ten report, to GG. To ja wychodzę. <laughs> Mam dwie bomby, bo ci się wsadzę w ten głupi mózg.
Ja mam dwa klucze.
No to co? I to takie brzydkie oba. Nawet nie wiem. Taki jeden masz czerwony, a drugi zwykły. Rzuca kluczami w ogóle. Gdzie ty te wszystkie klucze chowasz?
Nie wiem. O, poro.
<laughs> W głowie.
Poł.
<laughs>
O fuck. No ty to masz snajpshoty po prostu.
Nie. No to przecież ich nie widziałem, no to jak mogłem ich trafić? O, jest, jest, korki tutaj.
Normalnie. Na pewno.
Dobrze.
Ja mam w ogóle nową myszkę taką dziwną.
O lol, co to się stało?
Tup. Dostał.
To tak teraz napasza?
No to ma skille.
Co to jest? To był taki ładuje się u dołu pasek biały.
No to jest skill właśnie, to co było przedtem, tak przypaliło mu.
Ha.
Tak w ogóle fajnie farmi teraz.
Aha, to raz na jakiś czas takie coś bije, a tak to normalnie naparza.
Działka. Patrz. Mhm. What the?
No, ciekawe, ciekawe.
DPS.
Musimy dobrze farmić, to będzie git. No i ładnie, nie trafiło go. Wytyfy. Te zwykłe autoataki są lepsze. W ogóle 3 działka ma.
Dobra, dotąd.
Mam nadzieję, że to złapałeś. W ogóle już są plany.
Nie.
Już są plany, co dostaniecie na święta specjalny odcinek, także możecie się przygotować.
A ja wiem co, więc nie powiem.
Właśnie, że on nie wie. On kłamie. Jeszcze mu nie powiedziałem.
Ale domyślam się, to co teraz sobie kupiliście, nie?
To co... Nie, nie.
Nie?
Nie.
To nie wiem co.
Takie inne. Inna rzecz. Z innej gry.
Terraria!
Nie, Terraria już była. O lol, jakie rakiety.
Ajajaj.
Ale właśnie jeszcze Widziałeś dzisiejsze zawody skoków?
Ale co jeszcze?
Widziałeś dzisiejsze skoki?
No.
Narciarskie? Jak ładnie skoczył? <laughs> Ten, jak on się nazywa?
No, Muranka miał pierwsze, potem drugi miał kto, czekaj.
Stoch miał drugie.
Stoch. Stoch.
Tak, no to tak powiedziałem. Ale ładnie polecieli.
No to nie wiem, nie usłyszałem.
W ogóle tak stoję, już ten ostatni skok, jak Ziobro skacze i... No to Stoch wygrał. <laughs> Takie what the fuck? Jednak nie.
Dostaniesz po 8.
<laughs> Macie bomby! Świetnie, że kogoś trafiłem. Wow, ale oni trafili mnie.
Fuck. Wracaj się.
Trzeba było na mnie... Spokojnie, hopie, to jest wszystko...
Jaki skillshot.
To wszystko jest wyliczone.
Tak, tak, tak.
Wygrywamy z lasitami. Nie wiem, o co ci chodzi.
No dzięki moim działkom, nie?
Muszę sobie zamknąć drzwi do pokoju, bo mam nadzieję, że nikogo nie słychać. Nie wiem, czy ty słyszałeś coś?
No takie...
Mam nadzieję, że nie.
Cały czas tłukło, cały czas tłukło. Widziałeś to?
O, teraz było jeszcze głośniej słychać. Mam nadzieję, że nie słychać normalnie. Co widziałem? No.
Czy widziałeś takie coś na YouTubie, że cały czas tłukło?
Nie, nie widziałem. Muszę zobaczyć. Proszę bardzo, jak pięknie ich obydwóch zesnajpiłem naraz.
Widzę, że plusika zakosiłeś.
Wow. On strzela w nas tym działkiem. Ła, trafi mnie? Trafił. Jep, świetnie.
O nie, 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 fuck off. Wziął nam.
Przydałoby się jakieś... O nie, no co się stało? Weź te działka swoje, mnie denerwują.
Fuck, nie ma many.
Ja się... To idź po to, po plusika. Ale
A właśnie się zrespił. Zostaw.
na minimapie pokazywało, że jest, a tutaj nie pokazywało, że jest. Nie ogarniam. A tutaj nie było tej... Uuu, lol. Jaki X z działek. <laughs>
No te działka są zarąbiste.
Miejsce 0. <laughs> Masz na to. To jest zarąbiste.
To haracz.
Ja go przerzucę do nas, jak chcesz. Przerzucić ich do nas?
Jak ty go chcesz Aha. No dobra, dawaj.
Moją bombą.
Wow, kupiłeś kabel. <laughs>
Co kupiłem? Kawę? To patrz.
No o, te place'y. O.
No i to dobrze było. Tylko nie mam, mam barierę zamiast flasha i dlatego się nie flashnąłem i nie wrzuciłem Ignite'a i co było dobre, bo on miał barierę. Ma ktoś zapałkę? <laughs> Dobry Ziggs. Dobra, kupię sobie... A nie, jeszcze potrzebuję 40 golda. O.
O ja. Te skillshot.
Patrz, tak się trafia, a nie. Ja potrzebuję na bomby.
<laughs> Tarczą mi chciała.
Zostaw to. Boję! Fuck.
Ja maksuję sobie chyba w rakiety, tak żeby ich, wiesz.
No dobra.
Żeby nie grać tak pasywnie, tylko bardziej ofensywnie. O, o.
Ja się wrócę, bo ja potrzebuję... No i świetnie.
Ja muszę ulta mieć.
Pyk.
Co?
Myślałem, że przeciwnik stracił wieżę. Połowę stworów stracił.
Co? O co chodzi z tym?
Że do 100 last hitów. Kto pierwszy 100 last hitów zgarnie, to ten wygrywa.
Aha. A to nie wiedziałem o tym. No to o ja, to tu jechałem RSP.
No, <laughs> właśnie dlatego.
Działka ino położy i może sobie awczyć, nie?
No nie, bo te działka nie zawsze zlast hitują te działka.
No i GG. No nie zupełnie nie, ale... Przeważnie.
No też mi się... Co to było? Aha, to pewnie jego Q nowe. Nie widziałem w ogóle Heimer.
No bo ono teraz tak leci, taki nagły kurde zrobili rework.
W ogóle nie widziałem jeszcze po reworku właśnie tej postaci.
Bez sensu.
Macie bomby!
No taki nie był jakiś taki specjalny duży rework. Samo to kurwa przerobili. Nie wiem, czy tam może coś tam znerfili, zbuffowali. Przecież Korki czasami grał.
Mogli mu troszkę pasywa znerfić, bo on ma pasyw strasznie mocny.
Osied.
No nie, ja już go chciałem przerzucić.
Wiesz co, się baknę też.
To by było dobre, jak ja bym go przerzucił. O!
Ej, cofaj stary, bo działka się teraz wyłączają jak coś.
Jak się wyłączają?
No za chwilę będą nieaktywne po prostu.
Aha, no widać, jest takie coś, taki cooldown jakby.
Odliczanie jakby. Dobra, mam jeszcze dwie, to wezmę sobie niebieskie i idę.
Lol. I się... I co? I one po prostu nie działają teraz.
Mhm.
Aha, ciekawe, ciekawie to zrobili. Ale niszczą się też po chwili.
Nie, Lux zniszczyła.
A, może.
Dobra, zaraz będę ulta, to któregoś tutaj zabijemy.
No ja już nie mam jeszcze, ale zaraz też będę miał.
Będę musiał trafić. Zaraz będą mieli połowę.
Kupię sobie plusika.
No.
Patrz na to. <laughs> Haha, i Lux mnie trafiła.
No Boże! Takie skillshoty.
Piękne jest to combo. Ja muszę sobie grać, wymaksować tą postać.
Dawaj, sfarmimy ich.
Muszę tą postać wymaksować, bo jest bardzo dobry. Ziggs. Ja mogę go teraz sfarmić, ale dwóch potrzebujemy sfarmić, a nie jednego.
Ziguś.
Nie!
Stun.
Macie.
Teraz w ogóle fajne ma stuny ten Heimer. Nie to co było kiedyś.
<laughs> Ciekawe, czy trafię.
Tak wolno leciało.
Nie, nie zabiłbym chyba, ale potrzebuję jeszcze. A, oni mnie widzą, lol.
Tu masz już ulta.
Tak, ale nie wiem, czy bym go zabił. Ale teraz już tak!
Teraz byś go na pewno zabił.
O nie! Lol.
Jest!
<laughs> Pięknie. Ale teraz potrzebujemy dwóch killi, a nie jednego, bo jest dwóch gości.
Dobra, to lecimy.
Albo wieżę rozwalić, bo kto pierwszy wieżę rozwali też.
Działeczko.
<laughs> No.
Tak? What the fuck?
<laughs> GG.
GG.
No nie bijmy tej wieży, nie bijmy.
No to...
Nie bij tej wieży.
Dobra, czekaj. Tak pusznijmy, żeby była na shota jednego.
Nie.
Teraz oni zrobią takie double kill!
<laughs> Przyszedł. Przyszedł. <laughs> Na chwilę. Ja się wrócę. <laughs> Spokojnie.
What the fuck? Na jakim low HP?
Ja się tu wracam.
Znowu dostał i przeżył. Na farcie. Czysto fart.
Zaraz tam moja bomba poleci. Chciałbym sobie jeszcze kupić coś pod AP. Świetnie.
Myślę, żeby sobie troszkę mikrofon oddalić, żeby nie było słychać, jak ruszam myszką, bo wiem, że na poprzednich odcinkach, kiedy trzeba dużo manewrować tą myszką, to było to dosyć słychać, takie jakbym smurczał, tak.
<laughs>
To wygląda niebezpiecznie. Nie, czy to wygląda nie... O. Cześć! Jakie ucieczka. Jakie ucieczka.
No dobra, jeszcze 16 milionów, nie?
Masz, wracaj tam. <laughs> O.
Wow, ale bomba.
<laughs> Jak nią wpadła ta bomba.
Poro, dużo porów.
Dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Był dzisiaj ze mną Przywołaj.
A to nie, to może połączymy dwa odcinki, nie? Znaczy dwie rozgrywki w jeden odcinek.
Zobaczymy, jeżeli nie połączymy, to ten będzie jedyny, a jeżeli połączenie...
No to 9 minut?
Czyli albo się z wami żegnamy, możesz się pożegnać,
Cześć.
albo się z wami witamy zaraz. Także cześć chyba, albo nie. Tada! Jesteśmy z powrotem! <laughs>
My wooden PC.
Tak. On ma komputer, on gra na kalkulatorze.
Gram na lodówce, przepraszam.
Na kalkulatorze.
Na lodówce, nie znasz się.
Tak. Myślałem, że grasz na tym, na gitarze, ale tak na lodówce to szkoda.
<laughs> Ja nie gram na gitarze.
Ja gram na gitarze.
Gram na pralce, nie.
Ja gram na gitarze tylko tak, że nie umiem grać. Ale mam w rodzinie talent muzyczny, to może coś też tam mi się... Coś też tam może uszczerbałem. Hu, hu!
Mój pies, mój pies.
Who let the dogs out? Hu, hu, hu. Chowaj te psy. O, spokojnie, my widzisz, jak to jest. Ci u dołu, czyli ja i Ash, szybko się załadowaliśmy, a później zostaliście wy z waszymi pecetami. Przykro mi.
Stwu! <laughs> Dzida.
Dobra, lecim dalej.
Ej, tu to jest przerobiony w ogóle ten.
Co?
Jest przerobiony Doran's Ring? Bo tu pisze, że w nawiasie showdown. Bez sensu.
Pokaż?
Chyba tylko mniej HP daje. Chociaż nie mam pewności.
Nie. Nie wiem. Ale patrz tutaj.
Zawsze.
Patrz tutaj. Patrz, gdzie tu jest. Widzisz mnie?
No.
Jak rzucę tam bombę, to wybucha. Tam jest pusta przestrzeń. To nie wiem, jak to się dzieje. Ona powinna, jak spada, to wybucha.
No.
Bez kitu. O, ciekawe.
Ale tam jest poro na dole. Ej, poro.
Lol, wyrzuciłem za mapę. Serio?
No tam jest poro, ty chciałeś zabić pora, ty draniu.
No jest, faktycznie. Ha! Widzicie?
Ty szatanie.
Tylko u mnie na kanale odkrywanie takich rzeczy. <laughs>
No, tylko dlatego, że ja jestem pro.
Tak.
I farmimy, farmimy.
Tak sobie wmarzaj.
Co, nie farmimy?
No. Gdzie jest Ash? Ash. O lol.
Boże, pieseł.
<laughs> Dobra, to już nie ma pół HP.
Nasus cicho. <laughs>
<laughs> O lol, nie zasitowałem mój. Haha.
Headshot. A nie, to headshot to raczej Caitlyn.
Last hituj. Widzisz, pozwoliłem. Dałem ci. Może tą Ash lepiej będzie fokusować.
No ja sobie ją, wiesz, połkuję cały czas.
Nie wiem.
No jeszcze, o.
O nie.
No, dobra farma. Dobrze to sfarmiłeś.
A tu...
Masz heala.
Lol. <laughs> Jak się pokręciła na wszystkie strony. <laughs>
Jezus Maria, nie wiem, co się psu dzieje.
Co ty tam z nim robisz koło tego komputera?
No nic, siedział sobie w moim pokoju, poszedł ku schodom i zaczął wydzierać się. Nie wiem.
Dawaj tego! No mogłeś to zasitować.
Ale dostała.
Ja też trafiłem.
Nie.
No tak, bo dwa razy nie skoczyła trzy razy bomba, tylko dwa.
No, tu zgarniam trapy, a ty mi tutaj bierzesz plusiki. Fuck.
No i... Nie wiem, co w tym dziwnego. No ale pięknie trafiam. Jak nigdy. <laughs> To się już nie powtórzy, muszę się cieszyć tą chwilą.
No.
No.
Niestety.
Niestety, niestety, ale w last hitach wygrywamy. Chociaż to AD carry. I to double AD carry. Pyk.
A ty.
Rzucę ją jeszcze bombą to. O nie, nie rzucił.
Ja tu będę czekał na plusik.
<laughs> Ile ma HP przyszła? Dopiero przyszła, ile HP już ma. Zabijamy ją?
Ja tu będę kampił.
O, tu jest Ash, dawaj ją. No, ale skampiłeś.
Boże, farma. Nie no, farma mi przeszkodziła tutaj, nie? Report farma.
Farma. Farma mi przeszkodziła. Już nie masz na...
Rolnik mi tutaj przeszkadza.
Powinieneś sobie już lepszą wymówkę znaleźć niż farma. Dawaj to! Dobrze, zlasitowałeś? Mam nadzieję.
Tak, tak, tak.
Świetnie.
A ty?
Jasne.
Że nie.
Że nie. To jest dobre, bo kiedy ona już zaczyna kastować te swoje Q, to ja wtedy też rzucam swoje Q i dostaję w ryj, a ja sobie się odsuwam.
No widzisz. O!
Proste. High Tactic.
<laughs> High low damage. <laughs>
Uuu, teraz zginiesz. Lol, <laughs> wszystko na ciebie rzuciły, żeby cię tylko odbić.
Żeby mnie tylko zobaczyć.
Dobra, masz!
I boom! Headshot. No nie! Nie zmaksowałem sobie przed rzutem, nie? Tylko po rzucie.
Lol, GG.
What the fuck? Taki fart.
Tak zjebać.
Czemu ty nie sfarmiłeś?
Dawaj ją, Lols.
Wow, wow, wow. Tu jest takie.
Znowu farma.
Jest tutaj ciężko teraz. Uwaga, uwaga. Kto to taki będzie pojedynek rewolwerowców troszkę.
Poro.
O, chyba mój rewolwer zostaje zniszczony coraz bardziej.
Nie.
Coraz bardziej.
Dobra, kalnij się.
Idę na dół? Idę do bazy? Nie, nie idę.
Nie no, baknij się.
Spokojnie, spokojnie.
W sumie to masz jeszcze więcej many niż.
Patrz. Ty się może lepiej wróć.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra.
Żartowałem, nie?
Ja się bakam, skoro tak chcesz.
Dobra, Dzida. GG.
GG. Zero dzidowania, report.
G. To jest GG, Dzida. <laughs> Jaki to...
GG Dzida. Dobra.
Macie bombą. Lol, nie uciekła. Zaraz zginie, zaraz zginie.
Drugi Doran GG.
Proszę, proszę ulti, proszę bomba.
Dobra, rekalnij się.
Nie, ja ją zabiję.
Nie zabijesz jej.
Zabiję ją albo zginę. To jest jedyne wyjście.
<clears throat> Nie. Albo się rekalniesz. I ja zgarniam killa jakiegoś.
Nie, bo wtedy mój honor ucierpi.
Nie.
Ucierpiał mój honor, ale się wrócę.
Wygrywają w farmie.
Jak to?
Przez ciebie.
Tak nie może być. Już wracam.
Fuck.
To last hituj też dobrze, a nie... Panie Bobrze.
W ogóle ich nie ma, nie?
No to last hituj.
SS trzeba napisać.
Muszę patrzeć, czy last hitujesz. Zobaczymy, czy ci się uda, no, no. Dobrze. Musisz jeszcze przynajmniej jednego zlast hitować, bo... Aha, zlast hitował.
Po co kół puściłeś?
<laughs> Żebyś nie zlast hitował przypadkiem.
To... What the...
No nie no.
Aż niech idzie tanki.
Lol, ile damage'a. Świetnie, ja sobie rezisty kupiłem.
Wow. Co ty robisz?
Dawaj ją. Dzida.
Proszę cię.
Świetnie! Tarcza. A ja mam flaszę, myślałem, że ja mam tarczę.
Shit.
Nie wejdź w tego trapa!
Klatka.
Ja myślałem, że mam tarczę, a ja miałem flasza. W ogóle tak teraz jest pomieszane te wyglądy tych summonerów, że nie wiem, co jest co.
Jest takie głupie teraz, że masakra.
Wcześniej ja myślałem, że mam tarczę i się w nią flashnąłem, zamiast odpalić tarczę.
<laughs>
Szkoda, że flash nie zadaje damage'a. O, świetnie! Nie, bo zginiesz!
Shit.
Co ty zrobiłeś? Dawaj do mnie!
Dobra, się bakam.
Jakbyś to zginął.
Faktycznie ta Kate może być fajna postać tej. W ogóle Ashe plus Caitlyn, nie? Dwa ulty na raz.
Jest tutaj ciężko.
No nie, straciłem farmę.
Reporter. No. W ogóle stracił. Czekaj, wezmę sobie. To są te potki, czy nie ma potek?
Nie wiem.
W sumie są.
W sumie to mam to gdzieś. O, trafiłem ją, <laughs> hehe.
No bo to jest łatwy sposób, żeby zyskać trochę AP. Tylko wiesz, jeden dead, ktokolwiek padnie, ten przegrywa.
Hehe. Oni mają ulty, uważaj.
Wow, tylko Dzido.
Trafiłeś ją? Ile ma HP?
No, końcówkę.
Kurde. Ale nie zabiję jej z ulta chyba. Noż kurwa, nie widzę, ile ma HP.
Zabiłby się bez problemu, tylko że nie wiem, gdzie jest.
Właśnie też nie. Nie, nie ma, już ma za dużo. Kurde, musimy zacząć last hitować.
Recalluj.
Stop, musimy zacząć last hitować. Dobra.
I'll take care of it.
Ja ją do nas przerzucę, jak podejdzie.
No, poważnie takie coś.
Właśnie przez te bomby.
Ultuj tam.
Nie, szkoda mi. Nie, nie zabiłbym ją z ulta.
No to co, ale z Hara.
Musiałbym w nią centralnie trafić.
Aj się.
Gdybyś ty trafił, to może bym miał jakąś szansę, nie? Ale... No, trafiłem w nią.
Gdybym ją trafił, to bym ją zabił, no ale sorry.
Hehe. Trafiłem w nią z bomby. Czemu w nią nie trafiasz, tylko w jakichś tam botów? Czyli w Caitlyn. Musimy ją zabić, nie? I wtedy wygramy. Nie ma opierdalania się. Gdzie ja położyłem tę bombę? Pyk. I kurwa gin!
Patrz. Ulti! Jest! GG!
No i GG, <laughs> haha, jest moc.
A to moje dzidy piękne.
GGWP. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten podwójny odcinek. Był ze mną dzisiaj Przywołaj.
Cześć.
I pokazaliśmy wam rozgrywki 2 na 2.
Po raz drugi.
Teraz pod koniec, kiedy włączyła się głośniejsza muzyka, już go nie słychać.
Showdown.
<laughs>
A teraz mnie słychać czy nie?
Nie, tak jakbyś miał maltretował.
Wyjąca otchłanie.
O.
Bezdenna szczelina lodowcowa otoczona pradawną fortecą wyciętą w lodowcu.
Coś mówi.
Nikt nie pamięta, kto stworzył to miejsce.
Jakaś historia, cicho.
Nikt nie zna jego przeznaczenia. Nikt. Poza mną. Na długo przed Ash i Sejuani. Zanim magia strzaskała porozbijane szczyty. Zanim pustynia pochłonęła Shurimę. Trwały czasy trzech sióstr. Byłyśmy wtedy tak młode. Avarosa, Serylda i ja, Lissandra.
Wtedy żyli tu mroźni obserwatorzy. Nie wiem, skąd nadeszli,
No już?
Jeszcze nie, cicho.
ale mieli ogromną moc.
Ja się wyciszę.
Wręczyli nam dary, podzielili się magią, dali nieśmiertelność. Nazwali nas zrodzonymi z lodu. W zamian my dałyśmy im wszystko, czego zażądali. Tę potężną twierdzę, ogromne imperium, naszą lojalność. Nie była to wygórowana cena. Avarosa jednak miała inny pogląd. Jak rozpieszczone dziecko domagała się wolności, prawa wyboru.
Connection lost.
Zasiała ziarna buntu i zdrady. Wszystko wydarzyło się w tym miejscu. Po jednej stronie mroźni obserwatorzy, po drugiej Avarosa i jej horda zrodzonych z lodu. Wielu zrodzonych z lodu poległo tamtego dnia. Ale w końcu obserwatorzy zostali pokonani. Avarosa wtrąciła ich wyjących do otchłani. Nigdy jej nie wybaczyłam. Nadejdzie czas mojej zemsty. Ale to zupełnie inna historia.
To chyba jest koniec tej historii. Przywołaj już sobie poszedł, więc ja sam żegnam się z wami. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach League of Legends. Cześć!